Cześć, witajcie serdecznie. W dzisiaj, dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić piłę szablastą firmy Blank and Hagen. Piła ta zwróciła moją uwagę na siebie tym, że ma bardzo odważną kolorystykę, jak widzicie. Wyróżnia się na tle pozostałych pił, które są dostępne na rynku, ale co najciekawsze, piła ta ma bardzo dużą moc, bo około tysiąc dwieście watów, co tak na dobrą sprawę bardzo mnie zaskoczyło. Z uwagi na to, że mam kilka otworów do wypełnienia, powiedzmy, pustakami, potrzebuję po prostu piły, która pomogłaby mi w tym. Z tego, co udało mi się zauważyć, akurat na stanie mieli tego typu piłę i jak widzicie tego typu brzeszczot. Jest to brzeszczot firmy Bosch. Za ich przypadku za jakąś kwotę około dwieście złotych, co jest kosmiczną kwotą, ponieważ tego typu brzeszczot można kupić gdzieś na jakichkolwiek aukcjach internetowych, Allegro i temu podobnych za dużo mniejsze pieniądze, ale niestety nie miałem wyboru, musiałem kupić ten zestaw, który za zadanie ma mi po prostu pomóc w moich pracach. Piła ta jest na pierwszy rzut oka bardzo fajnie wykonana. Ma możliwość regulacji pełnych obrotów w tym miejscu. Oczywiście możliwość blokowania przycisku w momencie pracy. Tu jest jakiś bardzo, bardzo dziwny przełącznik, który ma za zadanie, z tego co wyczytałem, powodować, że te ostrze, one ma w jakiś sposób mimośrodowy, balansowy pracować. Wiem, nie wiem, do czego to miałoby być zastosowane na dobrą sprawę, ale w testach takich wstępnych na zasadzie na sucho nie zauważyłem żadnej różnicy po przełączeniu tego przełącznika i podejrzewam, że on jest po prostu tylko taką atrapą tutaj. Sama piła w sobie jest bardzo dobrze, mocno wykonana, jest solidna. To się okaże tak naprawdę jeszcze na kolejnym etapie, czy, czy ona nam się sprawdzi, nie zacznie nam się gdzieś tam po drodze grzać, ale parametry, które przedstawia sobą, no, są naprawdę wyśmienite. Nie jest to piła lekka, jest ona dość ciężka. Jeżeli się ją bierze w ręce, no to czuć, że jest to kawał, kawał dużego urządzenia, kawał mocnego urządzenia. Dodatkowo tu na samym dole macie taki przełącznik, który ma za zadanie włączyć w przedniej części tej piły diodę, która ma za zadanie podświetlać, doświetlać miejsce, które tniecie. No podejrzewam, że może to się sprawdzić w jakichś tam sytuacjach, gdzie mamy ograniczoną ilość światła, aczkolwiek raczej mało kto pracuje tego typu urządzeniami, gdzie mamy ograniczoną ilość światła. Co chodzi o tą stopkę, też bardzo fajny temat, ponieważ po naciśnięciu tutaj w tym miejscu ta stopka się wysuwa. Ja Wam to później pokażę w momencie, jak będę sobie testował, druga osoba będzie kręciła mi ten filmik, no to pokażę Wam wszystkie te kwestie, jak, jak to działa. Za pomocą tego elementu odbezpieczacie narzędzie tnące i można je po prostu w sposób łatwy i bezpieczny wymienić. Sama piła w sobie naprawdę robi bardzo fajne wrażenie. Jest solidnie wykonana, przynajmniej takie są moje pierwsze odczucia, pierwsze wrażenia. Co chodzi o start tej piły na pełnych obrotach, na sucho, no powiem szczerze, szarpie, szarpie ręce i to bardzo mocno.
Co by wskazywało, że ta moc gdzieś tak naprawdę w okolicach tych tysiąca dwustu watów może być. Może Chińczyk gdzieś tam po drodze przekłamał może o jakieś tam dwieście może wat, ale tak czy siak moc jest wyczuwalna. No ale co, najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby sprawdzić, czy ta piła nadaje się tak naprawdę do czegokolwiek, czy ona nam posłuży, no i czy się zwróci podczas naszych inwestycji. Dodatkowo zwróćcie uwagę na tego typu brzeszczot. On jest typowym brzeszczotem do, do betonu, do cegły, do betonu. Oczywiście nie do betonu jakiegoś tam zbrojonego, ale mówimy tu o jakichś elementach, powiedzmy, typowych takich stosowanych w budownictwie, typu zaprawa cementowa, cement i temu podobne. Brzeszczot ten jest bardzo fajnie wykonany. On, tak jak powiedziałem wcześniej, występuje on w kilku, yy, praktycznie chyba co druga czy co trzecia firma produkuje ten brzeszczot, albo ma go przynajmniej na, ma go przynajmniej na stanie. W tym przypadku jest to akurat Bosch. Podejrzewam, że inne marki go też sygnują swoimi jakimiś innymi, innymi nazwami, ale z tego, co oglądałem, budowa ich jest zazwyczaj taka sama praktycznie jeden do jednego, także pytanie, czy ma sens przepłacać sto złotych więcej, niżeli można go kupić gdzieś tam powiedzmy w sklepach internetowych. Wydaje mi się, że nie. Ja nie miałem innego wyjścia, tak jak powiedziałem wcześniej, musiałem, ponieważ czas mnie goni i nie mam zbytnio czasu na e, oczekiwanie na przesyłkę nawet jednego dnia. Także tak jak widzicie, zestaw, który kupiłem, ma posłużyć do cięcia cegieł, pustaków i temu podobnych elementów betonowych. Także biorę się za robotę, zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce. Warto sobie zaznaczyć miejsce cięcia pustaka, przyłożyć, zrobić coś takiego wstępnie i potem sobie startujemy. Ja mam akurat ustawione na trójeczce. Wydaje mi się, że to jest chyba najbardziej optymalne. Staramy się też nie dociskać za bardzo, z uwagi na to, że pustaki tego typu mają dużo wilgoci, nie, nie tniemy w taki sposób, tylko pozwolimy pile po prostu w jakiś sposób się amortyzować. Także lecimy. Zauważcie, że celowo ruszam tą piłą z uwagi na to, że ona czasami lubi się zakleszczyć i wtedy po prostu no, sytuacja jest dość, dość nieprzyjemna. Także warto pomagać w trakcie tego cięcia tego typu ruchami, bo to pomaga ciąć. Szczerze mówiąc, nawet się nie staram za bardzo tutaj iść równo zgodnie z tą linią. Ona jest tylko dla mojego takiego psychicznego komfortu. Jeżeli na samym początku dobrze poprowadzimy piłę, ona praktycznie w żaden sposób nie zmienia swojego, swojego powiedzmy tam jakiegoś miejsca cięcia. Także lecimy dalej.
Tak jak powiedziałem, bez dociskania, ewentualnie delikatnie, to jest kwestia wyczucia przy pierwszym, drugim pustaku. Ja sobie teraz zmienię prędkość jeszcze na cztery. No i w taki sposób mamy bardzo ładnie przecięty pustak, równiutko. Co można powiedzieć? Na razie ta maszyna się fajnie sprawdza, jest to przyjemność z pracy. To, co było z piłką ręczną, to była tragedia. Piłka jak piłka, możecie kupić sobie w zależności od tego, od swojego budżetu, słabszą, mocniejszą, ale sam ten brzeszczot, który jest stricte tak naprawdę do betonu, powiedzmy do jakichś tam pustaków ceramicznych, nawet sprawdza się w przypadku pustaków tego typu, które są no niestety troszeczkę powiedzmy nasączone kredą, wodą i to cięcie jest troszeczkę trudniejsze, ale tak jak powiedziałem, wystarczy delikatnie pracować tą piłką, wyczuć ją i wszystko się fajnie sprawdza. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania mojego kanału, do subskrybowania. Trzymajcie się tymczasem, cześć.